Interesuje Was historia Iranu? Chcielibyście dowiedzieć się, jak wyglądało to państwo przed islamską rewolucją? A może chcecie poznać politykę wewnętrzną reżimu ajatollahów? Jeśli tak, to koniecznie musicie przeczytać książkę Aliego Ansariego o współczesnej historii Iranu. To jest nie tylko książka stricte historyczna, która ukazuje nam kształtowanie się tego państwa na przestrzeni lat, to także bardzo ciekawa pozycja obrazująca współczesną politykę Islamskiej Republiki Iranu. Ansari wyjaśnia, w jaki sposób przywódcy kraju prowadzą bądź prowadzili swoją politykę zagraniczną i w jaki sposób budowali oni i budują relacje z innymi państwami. To też opowieść o irańskim mocarstwie, które za wszelką cenę chciało być bliskowschodnią potęgą, a szach miał nawet aspiracje do tego, żeby być potęgą globalną. Książka jest też bardzo aktualna, jeżeli chodzi o ostatnie wydarzenia na świecie. Tym samym Ansari opisuje również poniekąd upadek tej irańskiej legendy, legendy o potężnym Iranie, który został całkowicie osłabiony w wyniku konfrontacji nie tylko z Izraelem, ale również tracąc Bashara al-Assada w Syrii. Bardzo polecam Wam tę książkę, bo to naprawdę kawał solidnej wiedzy, zamknięty w naprawdę króciutkiej formie, jak widzicie. Iran, historia współczesna, została u nas wydana przez Copernicus Center Press, a ja na pewno opowiem o niej nieco więcej w nadchodzącym filmie na YouTubie.